I dzień dobry, dzień dobry w czwartek dwunastego czerwca. Patryś, o, nie chce pozować, ale idzie do przedszkola, tak ubrany.
Pokaż, jakiego masz krawat.
Pod krawatem idzie do przedszkola.
No, tak, to ma krawat, to elegancko.
Bo dzisiaj ma oficjalne zakończenie. Chociaż do dwudziestego przedszkole jest, ale dzisiaj no, takie uroczyste zakończenie i idzie pod krawatem.
No, krawat. Ta bluza taka. Zobacz się w lustro, jak wygląda. To Patryś do przedszkola jedzie na rowerze. Dzisiaj ma oficjalne zakończenie. Mamy na jedenastą iść i zobaczymy, co to będzie.
No i tutaj, uwaga, Patryczek odprowadzany do przedszkola, Agnieszka tutaj, proszę o bukieciki robi dla nauczycieli, tak?
No, dla, dla nauczycieli, dla pomocy.
O.
Sześć pań tam jest w tym przedszkolu.
Na ile dzieci?
Chyba dwadzieścia parę.
E, chyba nie ma tyle. piętnaście chyba jest. Może nawet mniej. No nie wiem.
No.
No, yy, takie, takie oto ma tu Agnieszka swoje sprawy i robi bukieciki.
No.
Jeden gotowy, drugi.
No jeszcze mam dwa w kubeczku, to później pokażesz, jak już zrobię.
No. No, Agnieszka tam się ubiera, bo się późno oczywiście zrobiło. A tutaj tak na szybko pokażę te bukieciki, które zrobiła. No, z tym właśnie idziemy do przedszkola. No i my już przed przedszkolem. No tu Agnieszka torbę bukietów. I widzę, że to chyba tylko my coś przynieśliśmy. Także będą jaja. No i my tutaj czekamy na przedstawienie. Tutaj na tablicy już tak przygotowane zakończenie i tu Patryś. O, proszę.
Jeszcze w ramkach jest tam.
Tak.
Tutaj dzieci idą do szkoły, to są w takich ramkach, tu Patryczek. Jak ty ślicznie wyglądasz, nie ściągaj jeszcze, mamusia ci zdjęcie zrobi. Pięknie wyglądasz. Pokaż dyplom.
Proszę, Patryś dostał dyplom ukończenia.
Pokaż, brawo. Ślicznie. Zaraz, kochanie, jeszcze zdjęcie sobie zrobimy, dobrze?
Tak, jest nasz absolwent. Proszę, pod krawatem, w kapeluszu, o. Jeszcze takie zdjęcie dostaliśmy, o. A mi nie tylko. No. Tam jest tak, dostaliśmy dyplom, co tam wcześniej pokazywaliśmy.
Zdjęcie, jakąś zabawkę.
Jego zdjęcie tutaj w ramce.
Tu chyba jego prace są plastyczne, jakieś książeczki.
No. No i tam dyplom ukończenia przedszkola.
Tutaj jest dyplom.
Tak.
Wróciliśmy z przedszkola, patrzymy, co tam dali za książeczkę.
Taki scrapbook, czyli takie prace plastyczne i to tak pierwszy dzień w przedszkolu, odbita rączka Patryczka.
Mhm.
To bałwana zrobił. Tutaj Halloween. Tutaj jak miał urodziny, to taki dyplom wydrukowali mu. E, tutaj klejenie domku.
To każde dziecko takie dostało oczywiście.
No, tu jest mój motyl. I wios-, wiosenny czas robili jakieś prace. No.
No, czyli coś tam robili te prace. Nie tak, że nie.
Tu jest dinozaur.
Mm, Kojoj mam.
Tu jaki jest jego ulubiony dino-, dinozaur. No, tu jakieś drzewko. Tu coś czekoladki.
No, Patryś to się właśnie wziął za rysowanie ostatnio, coś cały czas. Na razie, no tak sobie, ale wcześniej w ogóle go nie można było zapędzić. A teraz nie chce się oderwać.
No.
No.
To jakaś, nie wiem, co to ma być, artysta.
O. <laughs> No, trochę brakuje, bo też trochę w Polsce byliśmy, więc, więc ten.
No. Tak, ale tutaj później jest jakby opis jego postępów. Co tu robił, jak to wygląda.
No, no. Elegancko.
No i pisze, że Patryk jest bardzo happy.
<laughs> No, ja myślę.
<laughs> Szczęśliwy.
Jak mówię, zawsze chętnie chodził tutaj do przedszkola, nigdy problemów nie było.
No. Taka praca.
No, także
Fajne, fajne to zrobili, no. A że czwartek, to Patryś idzie dzisiaj na capoeirę poćwiczyć. Wyszło słoneczko, a tak to padało. Także idziemy.
Ojoj.
To jesteśmy w Aldiku i proszę, takie zabawki.
Mamo, tylko jojo, nie.
No.
Ściągać, a, a, można tak ściągać i
To jeszcze nasze drobne zakupy. A to jest taka wędlina właśnie dla dzieci. Minionki. No i tu w Aldiku wydaliśmy czterdzieści euro za drobne zakupy. A Patryś, co ty jesz?
Joda.
Loda? A jak to jest po angielsku?
Ice cream.
Pięknie, ślicznie. Ice cream, tak? Dobry? Smakuje ci? No to dobrze. Idziemy jeszcze do polskiego sklepu po jogurty, bo tu nie ma takich, co Patryś lubi, tak? Musimy iść kupić jogurciki.